Jak jest z bali, wcześniej z lin może być, z bali połączone mogą być bale, mogą ludzie jak nie stać to liny, mogą robić takie o, te specjalnie do wspinaczek, silne. Ta jest silna, ale do jakiejś tam wagi tylko wytrzymała. Wystarczy te grubsze, one są tam niedużo droższe, takie te grube, czy takie grube aż i to już wytrzymałe na maksa, że wiatr naciągnięty, zabezpieczony wedle rysunku schematu, wiatr nie będzie możliwości za-, zagrożenia <clears throat> temu i natrzęsienia ziemi, to nawet o, ściągnąć liny, to się przyda. Potem wystarczy co? Na, odbudować ten, tylko strukturę jakąś i linami zabezpieczyć, o, żagiel ten, zwinąć tylko ten mechanizm, o, jeszcze z pomyśleniem wcześniejszym rozładunku, załadunku na zaś, jak to później zmontować, zdemontować wcześniej, żeby nie było komplikacji, rysunek zostawiwszy nawet dla, na zaś dla, dla żony, czy tam dla kogoś na, w podróży w razie, czy gdyby coś dla synów, dla, jak to ma w rodzinach. <sighs> W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. No i to tak właśnie to pomysłowość i fajnie. Dzięki Leokadii Kowalonek, dzięki Duchowi Bożemu Jezusowi Chrystusowi, dzięki tańcu, odgonieniu tych niepotrzebnych tutaj vibesów z rana po przebieżce dookoła domu, klocka normalnie dookoła tego grobowca. Po prostu rozgrzewka, taniec, wczucie się, wspominka miejsc, gdzie się było, emocje, aktywacja mózgowia, yy, dieta też, ale właśnie C B D ziółko, potem olejek też, taniec i dosyć mam już tych sąsiadów tutaj po prostu. Dobrze, że już niedługo, jeszcze siedem dni i wybywam od rodziców. Zostawiam mi spirę. Jeszcze pomysł zostawiony im też polecam rodzicom, e, synom, córom, żeby w ogóle majątki się nie dopraszali u rodziców, tylko niech się zrealizują. Jak coś od siebie kiedyś tam zostaną, to super, ale lepiej niech memory zdrowe <clears throat> o sie-, siebie niech zostawią w pamięci zdrowych i zadowolonych i po chrześcijańsku, nie trwając pieniędzy na nie wiadomo co, na budowę, już niepotrzebne jakie i coś tam w ogóle, a jak coś to takie pomysłowe, najlepsze.